Karol Nawrocki może na wiele tematów nie uważa nic, ale na pewno będzie miał wiele do powiedzenia, a raczej do wytłumaczenia w zakresie zatrudniania przez niego w IPN-ie skompromitowanych i nieuczciwych osób powiązanych z PiS-em. Mówi, że jako prezydent chciałby odpolitycznić spółki Skarbu Państwa, a tymczasem dzisiaj w IPN-ie zatrudnia osoby, które są odpowiedzialne za skrajne upolitycznienie transferu setek milionów złotych dla organizacji pośrednio lub bezpośrednio powiązanych z PiS-em. Pierwsza osoba Wojciech Kaczmarczyk. Jest to były dyrektor Narodowego Instytutu Wolności i prawa ręka ministra Glińskiego. Osoba, która jest odpowiedzialna za patologiczny transfer setek milionów złotych dla organizacji pośrednio lub bezpośrednio powiązanych z PiS-em. Te pieniądze były przekazywane z budżetu państwa. Dziś jest to osoba zatrudniona przez Nawrockiego w IPN-ie, ale nie znajdziecie państwo na stronie IPN-u śladu o tym, że jest ta osoba tam zatrudniona. Nie znajdziecie również śladu po konkursie organizowanym właśnie na to stanowisko. Nawrocki również mataczy w kwestii jego zatrudnienia. Na jednym ze swoich spotkań w Lublinie powiedział, że zatrudnił pana Wojciecha Kaczmarczyka po to, żeby zajmował się dalej tym, co robi najlepiej, czyli współpracą z organizacjami pozarządowymi. Tymczasem pan Kaczmarczyk jest zatrudniony jako główny specjalista w Biurze Współpracy Międzynarodowej. Kto wie, być może po to, aby razem mogli prowadzić dynamiczną politykę międzynarodową. Nawrocki powiedział na spotkaniu, że bardzo sobie ceni pracę i doświadczenie Kaczmarczyka i chce, żeby w IPN-ie robił to, co robił dotychczas w NIW-ie. No to, szanowni państwo, przypomnijmy sobie, jak pracę w NIW-ie Kaczmarczyka ocenia Najwyższa Izba Kontroli. Niektóre z działań, i to jest cytat z raportu, dyrektora NIW-u, w szczególności w zakresie wyboru do dofinansowania części wniosków, w zakresie zatwierdzania, rozliczenia, były działaniami nielegalnymi. NIK wskazuje, że on nigdy nie dawał rękojmi do tego, żeby zajmować to stanowisko, że proces oceny wniosków, wyłaniania projektów do dofinansowania, ich weryfikacji i rozliczenia był nierzetelny, a nawet w niektórych przypadkach niegospodarny, niezgodny z prawem i niecelowy. I ten raport potwierdza również to, co później stwierdził wyrok Sądu Najwyższego, Sądu Administracyjnego, który unieważnił częściowo wyniki konkursów. Bo jak się okazało, te środki były przekazywane z budżetu państwa w nietransparentnej procedurze, na przykład na organizację wydarzeń polityków PiS-u, na gazetki promujące lokalnych kandydatów, dla fundacji, które kupowały samochody, a te samochody były potem używane przez polityków PiS-u w kampanii, czy też na mieszkania, które miały służyć jako biura dla organizacji pozarządowych, ale nikt śladu tej działalności w tych miejscach nigdy nie zauważył.
A to druga osoba, Piotr Mazurek. Też nie znajdziemy śladu po konkursie na to stanowisko. Nie mamy informacji o tym, że jest zatrudniony i w jaki sposób, a okazuje się, że jest głównym specjalistą w biurze prezesa. Piotr Mazurek to właśnie ta osoba, warszawski radny PiS, były pełnomocnik rządu PiS do spraw młodzieży. Przyjrzyjmy się bliżej. Mazurek współzarządzał Narodowym Instytutem Wolności jako przewodniczący Rady Instytutu, która akceptowała wszystkie konkursy oraz sprawozdania z działania tego instytutu. Co więcej, był przewodniczącym większości komitetów sterująco-monitorujących programy Instytutu. Media i organizacje pozarządowe wskazywały jasno, że Mazurek odpowiedzialny jest za tworzenie sieci organizacji powiązanych ze Stowarzyszeniem Koliber i przekazywania im dziesiątek milionów złotych. W konkursach, których oceniającym były osoby powiązane właśnie ze środowiskiem Kolibra. Warto dodać, że jedną z pierwszych decyzji nowego dyrektora Narodowego Instytutu Wolności było wstrzymanie umowy na blisko 2 miliony złotych dla powiązanej osobowo z Mazurkiem organizacji Work and Science Jarosława Olszewskiego. A to właśnie on wspólnie z Mazurkiem byli współprzewodniczącymi Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem, fundacji, która nie miała żadnego doświadczenia i powstała na krótko przed ogłoszeniem konkursu i Kaczmarczyk miał im przelać prawie 2 miliony złotych. Mazurek był też współzałożycielem, a potem wicedyrektorem Instytutu Dmowskiego, a ten instytut z kolei wspierał skrajnie prawicowe organizacje, również w ramach Funduszu Patriotycznego. Miliony złotych płynęły do organizacji, w tym między innymi do Roberta Bąkiewicza. NIK wskazał nieprawidłowości w funduszu na prawie 60,5% badanych wniosków. Były one nieprawidłowo przyznane. Środki przekazywano organizacjom bezpośrednio związanym z PiS i Kościołem, w tym dla Ojca Rydzyka, Ordo Iuris Morawieckiego czy Obajtka. Środki przekazywano także na zakupy siedziby dla organizacji, między innymi zarządzającej przez zatrzymanego w aferze wizowej współpracownika Edgara K. Fundacja Służby Niepodległej, 420 tysięcy złotych. W czasie największych przekrętów w Niwie, Instytucie Dmowskiego i Funduszu Patriotycznego Mazurek i Kaczmarczyk współpracowali z Nawrockim, a Nawrocki powołał nawet Mazurka do Rady Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych. Szanowni Państwo, naprawdę musimy się zastanowić, czy to właśnie kandydat Prawa i Sprawiedliwości, Karol Nawrocki, powinien odpowiadać za kadry w Pałacu Prezydenckim. No niestety, tak jak widać, słabe to kadry i słabi to ludzie.
Szanowni Państwo, informacje, które przedstawiłyśmy, to jest dopiero wierzchołek góry lodowej. Nawrocki udaje, że nie obowiązuje go kodeks pracy, transparentne zatrudnianie, ogłaszanie konkursów na stanowiska, bo tak wynika z odpowiedzi, którą otrzymałyśmy z IPN-u w sprawie właśnie zatrudniania nowych osób. Karol Nawrocki zamiast Instytutem Pamięci Narodowej zarządza Izbą Pracy Nawrockiego. Tworzy miejsca pracy dla swoich skompromitowanych i nieuczciwych politycznych kumpli. Jesteśmy niemalże pewne, że dokładnie tak samo zachowywałby się, gdyby zatrudniał nowe osoby w Pałacu Prezydenckim.